Cześć kochani, tu Kinga, jestem dietetyczką, kosmetolożką i mamą. I jak widzicie po tytule, będę mamą po raz drugi, bo jestem w drugiej ciąży. Jesteśmy z Łukaszem bardzo szczęśliwi. Udało nam się zajść w tą ciążę w miarę tak jak planowaliśmy. Przed tym jak nasz pierwszy synek skończył rok. Ale tak naprawdę o wielu szczegółach chciałabym powiedzieć i poruszyć właśnie różne tematy w kolejnych filmach. Szczególnie chciałabym zrobić Q and A na temat tej drugiej ciąży. Więc jeśli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie teraz w komentarzach po prostu pod tym filmem, bo chciałabym zrobić taki fajny, obszerny film na ten temat, dlatego że nasza ta druga ciąża jest w dość krótkim odstępie od pierwszego mojego porodu. Ja zazwyczaj patrzę na różne rekomendacje i e, jestem osobą, która e, no, jest w tym świecie medycyny, więc e, może to być dla niektórych też kontrowersyjne, dlaczego tak wcześnie zdecydowaliśmy się na drugie dziecko. No na przykład też mm, kiedy wrócił mi okres, jak on się uregulował, mm, ile trwały nasze starania. Więc naprawdę mam ochotę poruszyć wiele rzeczy. Mam nadzieję, że mi się uda, bo mm, jak zbliżał się pierwszy rok Lucjuszka, to on zaczynał być coraz bardziej absorbujący, wymagający i ciężko mi było znaleźć czas po prostu na pracę. Mm, I pogodzić to po prostu też z taką regeneracją i z tym przygotowaniem do kolejnej ciąży. Później właśnie jak zaszłam w ciążę, to opieka nad małym i jeszcze pogodzenie dolegliwości pierwszego trymestru też było ciężkie, więc no nie byłam w stanie za bardzo po prostu nic nagrywać, dlatego ostatnio na kanale pustki. Chociaż i tak ten pierwszy trymestr drugiej ciąży jest łagodniejszy, powiedziałabym, że pewnie dużo łagodniejszy niż w pierwszej ciąży. Ja też na co dzień mam pomoc nad opieką przy małym teściowej, więc pewnie przeczuwam, że jakbym nie miała po prostu tej większej ilości czasu na regenerację i odpoczynek, to czułabym się dużo gorzej. Dużo gorzej. Pewnie musiałyby wjechać tabletki na mdłości, których obecnie nie przyjmuję. Więc generalnie bardzo się cieszę, bo już jestem pod koniec tak naprawdę pierwszego trymestru. Trochę już zaczyna mi wracać E, apetyt, zaczyna mi wracać, e, energia. Szczerze mówiąc, te półtora miesiąca, czy takie przedłużające się dwa miesiące złego, naprawdę złego samopoczucia bardzo wpływają na psychikę. To jest oczywiste, no tak jak na przykład ym, depresję tam diagnozuje się po dłużej niż chyba dwóch tygodniach złego samopoczucia, no to tutaj jak kobieta na przykład czuje się półtorej miesiąca, dwa miesiące, ym, no źle fizycznie, przez co nie może funkcjonować normalnie, nie może mieć odpowiedniej aktywności fizycznej, nie może zjeść normalnych posiłków, to bardzo może to wpłynąć na zdrowie psychiczne. Natomiast mam wsparcie, dzięki czemu e, czuję się dobrze i coraz lepiej tak naprawdę. Ja też nadal karmię piersią, teraz podczas, podczas ciąży. No i planowałam generalnie karmić Lucjusza długo. I nadal planuję. Natomiast wiadomo, są te gorsze strony, teraz są czasem gorsze dni, są lepsze. Też na ten temat chętnie się wypowiem. Jaki jest dalszy plan, jak się czuję, co się u nas sprawdza, jak to jest z tą laktacją teraz podczas ciąży. To jest też taki bezpieczny czas, bo Lucjusz już skończył właśnie niedawno roczek, więc on już wjechał, wjechałem mu ostatnio pięć posiłków dziennie, bo jest mega głodny. Ja też laktację mam mniejszą. Przez to, że po prostu, no niestety w pierwszym trymestrze mniej jadłam, mdłości, wymioty, preferencje żywieniowe. Ciężko. Ciężko dobić tyle kalorii, żeby mieć odpowiednią ilość pokarmu. Szczególnie też ciężko wypić tyle wody, bo ja pamiętam, że w pierwszej ciąży no, odrzuciło mi trochę wody, co ja uwielbiam pić wodę. Od zawsze, od małego uwielbiam pić wodę, zawsze jestem bardzo spragniona, piję dużo wody. Uwielbiam jej smak po prostu, a w ciąży odrzuca mi jakoś tak, zupełnie nie mam od, na, na to ochoty, przez to czasem jestem faktycznie niedopojona. Jakoś tam próbuję sobie to rozwiązywać, jakieś woda, wiadomo, tam z cytryną, e, jakieś herbaty i tak dalej, soki e, rozcieńczone wodą. E, więc e, no dużo, dużo kwestii na temat tej ciąży. Mm, chętnie się tym wszystkim podzielę. Koniecznie piszcie, mm, co byście chcieli się dowiedzieć w komentarzach. Mm, no i mam nadzieję szybko do następnego filmu. Pa, pa!